Młody Jezus bywał bardziej prowokatorem niż kolegą z podwórka. Robił psoty, upokarzał rówieśników i nie szczędził im bardzo surowych lekcji. W opowieściach z Ewangelii Dzieciństwa Tomasza kontakty z rówieśnikami to cała seria demonstracji władzy, niezwykłych zabaw. W jednym z najbardziej znanych epizodów Jezus lepi z gliny ptaki. Daje je kolegom, a potem ożywia jednym klaśnięciem. A gdy ktoś oskarża Józefa o naruszenie szabatu, co robi Jezus? Publicznie odpiera zarzut, wypuszczając ptaki i pokazując swoją, no, przewagę. To nie cud, to gest, który stawia rówieśników i dorosłych w roli widzów upokorzenia, bynajmniej nie partnerów do zabawy. W innych fragmentach apokryfu Jezus reaguje gwałtownie na zaczepki rówieśników. Zdarza się, że ktoś zostaje, uwaga, poważnie ukarany. Potrafił uśmiercić kolegę, a potem przywrócić go do życia. Taka sekwencja, wiecie, prowokacja, potem surowa reakcja i na koniec naprawa. Pokazuje nam to model wychowania przez przerażenie i demonstrację mocy, nie przez empatię i nie przez rozmowę. Dla rówieśników takie doświadczenie musiało być traumatyczne, bo granica między zabawą z Jezusem a karą jest tutaj bardzo cienka i zależy od kaprysu bohatera. Apokryf opisuje też sytuacje, w których Jezus wdaje się w kłótnie z rówieśnikami i dorosłymi, często odpowiadając im z ironią i wyższością. Nie szuka kompromisu, szuka zwycięstwa w dyskusji. W praktyce oznacza to, że dziecięce relacje stają się areną, na której młody Jezus testuje swoją pozycję, a inni są raczej obiektami doświadczeń niż partnerami dialogu. A ty zastanawiałeś się może, dlaczego kanoniczne Ewangelie opisują czyny Jezusa od osiągnięcia przez Niego dopiero trzydziestego roku życia?